Cześć, ja jestem Bartek i dzisiaj przygotowałem kolejne zestawienie ciekawych gadżetów z Chin. Tym razem wybrałem takie popularne gadżety, które rzeczywiście są przydatne i możecie je kupić w ciemno. Linki do wszystkich produktów znajdziecie w opisie filmu, a tymczasem zaczynajmy! A na pierwszy ogień idzie smartwatch i nie jest to Apple Watch, chociaż wyglądem bardzo go przypomina. Jest to Xiaomi Amazfit GTS, czyli ulepszona w każdym aspekcie wersja popularnego Bipa. Poprawili tu przede wszystkim ekran i w tej wersji mamy przepiękny AMOLEDowy wyświetlacz o przekątnej 1,65 cala. Odczytamy z niego informacje w każdych warunkach oświetleniowych. Na ekranie głównym mamy edytowalne widgety, które możemy ustawiać dowolnie. Wszystko zależy od naszych preferencji. Mamy do wyboru również ogrom motywów, które uatrakcyjnią nasz zegarek. Mimo nowego wyświetlacza jest energooszczędny i na jednym ładowaniu wytrzyma 2 tygodnie. Osoby aktywne fizycznie pokochają ten zegarek, ponieważ monitoruje 12 różnych rodzajów treningu. Jednym z nich jest pływanie, a to dzięki wodoodpornej obudowie, która wytrzyma do 5 atmosfer. Smartwatch został wyposażony w GPS, więc jeśli chcemy pobiegać, to nie musimy brać ze sobą telefonu, aby zapisał trasę, jaką pokonaliśmy. Oczywiście posiada również krokomierz, licznik spalonych kalorii, optyczny czujnik tętna, prognozę pogody i wiele innych. Po połączeniu smartwatcha z telefonem możemy na zegarku odczytywać powiadomienia, wiadomości oraz zobaczyć, kto do nas dzwoni. To wszystko w eleganckiej obudowie na silikonowym wymiennym pasku i dostępny jest w bardzo atrakcyjnej cenie. Jeszcze przerwę na chwilę, bo jak wiecie, rozpoczynają się największe promocje w chińskich sklepach i z tej okazji przygotowałem cały katalog produktów, na które warto zwrócić uwagę. Produkty podzielone są na kategorie, a zresztą sami zobaczcie, link znajdziecie w opisie filmu. Ostatnio DJI zaprezentowało swojego najnowszego drona, jakim jest DJI Mavic Mini. Jak sama nazwa wskazuje, jest on małych rozmiarów, a do tego ma jeszcze składane ramiona. Jego waga to zaledwie 249 gramów i to ma bardzo duże znaczenie, bo jest o 1 gram lżejszy od zakładanego limitu, więc nie trzeba go rejestrować w żadnym urzędzie. Oczywiście dron posiada kamerę o 12-megapikselowej matrycy, która nagrywa filmy w rozdzielczości 2,7K. Sama kamera umieszczona jest na trzyosiowym gimbalu, dzięki któremu nasze ujęcia będą stabilne i płynne. Na jednej baterii będzie latał nawet pół godziny, co jest naprawdę super wynikiem, biorąc pod uwagę jego kompaktowe rozmiary. Już w podstawowym zestawie otrzymujemy aparaturę, którą będziemy sterować naszym dronem. Maksymalna odległość, na jaką dron może od nas odlecieć, to nawet 2 km przy dobrych warunkach. Można kupić, co szczerze polecam, wersję Fly More Combo. Otrzymujemy wtedy w sumie 3 baterie, ochronę na śmigła, wielofunkcyjną ładowarkę oraz etui. Dron posiada moduł GPS i w przypadku rozłączenia z aparaturą potrafi sam wrócić w miejsce, z którego wystartował. W aplikacji na smartfony mamy wgrane różne ruchy dronem, aby uzyskać przepiękne filmowe ujęcia. Recenzenci bardzo dobrze się o nim wypowiadają, mówią, że jest to taki ulepszony Spark.
Coraz bardziej popularne stają się autonomiczne odkurzacze. Sam testowałem kilka z nich i używam na co dzień. Są to naprawdę przydatne sprzęty, które sprzątają i sami będziecie zdziwieni, ile brudów zbiorą. Teraz ruszają promocje w chińskich sklepach i pozostaje pytanie, który z nich wybrać. Według mnie najlepszym, który nie kosztuje fortuny, będzie Xiaomi Roborock S50 i S55. Te dwa modele różnią się jedynie kolorami. Będą dobre w każdym aspekcie. Dobrze sprzątają, mają mocną siłę ssania, posiadają mopowanie na mokro, sterowanie z aplikacji czy mapowanie pomieszczeń. Ale jeśli nie jesteście przekonani i nie chcecie wydawać takiej kwoty, to od siebie mogę śmiało polecić odkurzacz iLife V7S Pro. Już wcześniej robiłem jego recenzję i mogę śmiało podtrzymać moje zdanie, że jest to najlepszy sprzęt pod względem stosunku jakości do ceny. Nie jest tak zaawansowany jak robot od Xiaomi, ale kosztuje tylko połowę jego ceny. A największą różnicą jest brak skanowania pomieszczeń i trochę gorsze parametry. Ale poza tym sprawdza się naprawdę dobrze. Posiada turboszczotkę, zmywa podłogi na mokro. Można ustawić godzinę, o której rozpocznie sprzątanie, po zakończeniu sam wraca do bazy, aby naładować baterię. W opisie filmu wrzucam Wam linki do obu odkurzaczy. Jeśli planujecie kupić któryś z nich na promocji 11.11, to pamiętajcie, aby zajrzeć na sklep sprzedawcy i zgarnąć wcześniej kupony. Wideorejestrator powinien mieć każdy w samochodzie, aby mieć dowód na swoją niewinność w stłuczce samochodowej, czy w przypadku, gdyby ktoś chciał na nas wymusić odszkodowanie. Dodatkowo można mieć ciekawy materiał na YouTube. Dobrą i atrakcyjną cenowo propozycją jest Xiaomi 70 My w wersji Lite. Na promocji 11.11 będzie można ją już dostać za 150 zł i to z wysyłką z polskiego magazynu. Link do aukcji oczywiście znajdziecie w opisie filmu. Dodajcie ją do koszyka, a cena automatycznie obniży się 11 listopada. Jest to solidny i sprawdzony sprzęt za niewielkie pieniądze. Wyposażony jest w szerokokątny obiektyw o 130-stopniowym polu widzenia. Matryca kamery pochodzi od Sony i zapewnia dobrą jakość nagrań nawet po zmroku. Kamerę mocujemy bezpośrednio na szybie. Można bezprzewodowo połączyć ją ze smartfonem i pobrać nagrania bez przenoszenia kart pamięci. Oczywiście, jak większość wideorejestratorów, posiada czujnik wstrząsów. Dzięki temu podczas kolizji zawsze zapisze nagranie, a w przypadku incydentu, w którym nie brałeś udziału, wystarczy stuknąć palcem w kamerkę. Ten wideorejestrator można zakupić także w wersji Pro, z delikatnie lepszą jakością nagrań i systemem ostrzegania przed najechaniem na linię. Obie kamery gorąco polecam, ale uważam, że tańsza wersja spokojnie wystarczy. Haylou GT1. Testowałem wiele słuchawek Bluetooth, szczególnie takich do 100 zł, ale moim zdaniem te są najlepsze i na promocji 11 listopada będzie można je wyrwać w okolicach 60 zł. Dodaj do koszyka teraz, a ich cena automatycznie się obniży.
Według mnie jakość dźwięku mają lepszą niż Xiaomi Redmi AirDots. Czyściej grają i mają głębszy bas. Nie jest to wielki przeskok w jakości, ale jest zauważalny. Największą różnicą jest to, że w słuchawkach mamy wbudowane panele dotykowe, a nie fizyczne przyciski. Więc podczas przełączania muzyki, wywoływania wirtualnego asystenta czy odbierania połączeń wystarczy delikatnie dotknąć słuchawkę. W Xiaomi Redmi AirDots musimy wcisnąć przycisk, a tym samym wpychamy sobie słuchawkę do ucha, co nie jest najprzyjemniejszym uczuciem. Bateria w samych słuchawkach wystarcza na 3 godziny ciągłego słuchania muzyki. Etui, w którym trzymamy słuchawki, działa też jako ładowarka i naładuje je trzykrotnie. Czyli to taki standard, ale jeśli chcesz pojemniejszą wersję etui, to można dopłacić 20 zł do wersji Pro. Słuchawki będą te same, ale etui mają trzykrotnie większą baterię. Mają wbudowany moduł Bluetooth 5.0, ja podczas testowania nie zauważyłem żadnych opóźnień, więc filmy można spokojnie oglądać. Słuchawki odporne są na zachlapania. Deszcz czy pot na siłowni nie jest im straszny. Każdy ma inne ucho, ale mi trzymają się bardzo dobrze, nawet podczas biegania. I mogę śmiało stwierdzić, że w tej cenie nie znajdziecie lepszych bezprzewodowych słuchawek. Od czasu, kiedy pierwszy raz użyłem szczoteczki sonicznej, to już nigdy nie wróciłem do standardowej. Jeśli nigdy nie korzystaliście, to pierwsze mycie jest dziwne, ale macie wrażenie, że nigdy wcześniej nie mieliście tak czystych zębów. Dla nieprzekonanych mogę polecić najtańszy model Xiaomi T100. Kosztuje trochę ponad 30 zł. Jest to najbardziej podstawowa wersja. Wibracje o częstotliwości 16,5 tysiąca razy na minutę, dwuminutowy timer z sygnalizacją co 30 sekund, dwa tryby intensywności, a bateria wystarcza na 30 dni. Jest to podstawowa, ale dobra szczoteczka na start. A dla tych bardziej wymagających mogę polecić również szczoteczkę od Xiaomi, ale tym razem będzie to model Oclean X. To już bardziej komputer niż szczoteczka. Wbudowany ma kolorowy dotykowy ekran. Można połączyć ją z aplikacją i zmienić przeróżne ustawienia. Wyposażona jest w czujniki, które sprawdzą, czy w każdym miejscu dokładnie umyłeś zęby. Posiada 32 poziomy intensywności pracy. Silnik pozwala na wibracje o częstotliwości 40 tysięcy razy na minutę. W aplikacji na telefonie możemy ustalić różne profile pracy szczoteczki oraz odczytywać raporty o naszym szczotkowaniu. W zestawie dodatkowo otrzymujemy magnetyczny uchwyt na szczoteczkę. Na promocji można ją dostać już za 200 zł. Jak na taki komputer z funkcją mycia zębów, moim zdaniem nie jest to wygórowana cena. Jeśli chcecie kupić któryś z tych gadżetów, dodajcie do koszyka, ich cena automatycznie zmniejszy się 11 listopada i ta cena będzie obowiązywała do 12 listopada. Wejdźcie jeszcze na strony sprzedawców i pobierzcie kupony. Ja jeszcze wstawiam linki do kuponów ogólnych w opisie filmu i można jeszcze te ceny dodatkowo obniżyć. Zapomniałem powiedzieć, że z okazji promocji AliExpress wypuścił grę planszową, w której jeśli w nią zagracie, to możecie zbierać kupony, które są dostępne na wszystkie produkty AliExpress, także polecam zagrać. Link do gry oczywiście też znajdziecie w opisie filmu.
Co do przyszłych odcinków, to będą one z testami różnych gadżetów, na przykład przyszedł mi ten gadżet do włosów instant. Wiele jeszcze innych ciekawych gadżetów, o których na razie nie chcę mówić. Kolejny odcinek będzie o gadżetach do 2 dolarów, jakie można kupić na AliExpress. Także zachęcam do subskrypcji kanału i kliknięcia w dzwonek, aby nie ominęły Was najnowsze odcinki. Ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło. Cześć!